Cześć kochani, słuchajcie, nowy rok szkolny trwa w pełni, a ja nie chcę Was zostawić bez przepisów na pyszne śniadania lub drugie śniadania do szkoły, ale oczywiście będą to śniadania nie tylko do szkoły, możecie zabrać je też ze sobą do pracy, jeżeli już nie chodzicie do szkoły, tak jak ja, <laughs> na studia, gdziekolwiek, to będą takie śniadania, drugie śniadania na wynos. Będą naprawdę to bardzo proste przepisy, które na pewno już znacie, widzieliście, nie będą to trudne przepisy, myślę, że na pewno każdy da radę je zrobić i to będą też takie przepisy z produktów, które z pewnością macie u siebie w domu, więc nie ma tutaj nic wymyślnego. I tak, bez zbędnego gadania zabieramy się do pracy. Tak jest, tyle chciałam powiedzieć. <laughs> Pierwsze śniadanie, jakie sobie zrobimy, to będzie pieczona kasza manna z brzoskwiniami. I taką puchatą kaszę mannę wkładamy do piekarnika nastawionego na 180 stopni, grzanie góra-dół. Przez 25-30 minut będzie się robiła. Ten posiłek objętościowo naprawdę jest bardzo, bardzo spory, a kalorii nie ma wcale tak dużo, także naprawdę myślę, że dla osób na redukcji też się fajnie nada. A kasza manna też zapycha, także będziecie syci na pewno na długi, długi czas. Kolejny pyszny posiłek, jaki sobie przygotujemy, to jest oczywiście klasyka owsianka. Tyle, że będzie to nocna owsianka. Dzień wcześniej przygotowujecie sobie coś takiego w słoiku, a na następny dzień przed szkołą dodajecie sobie tylko jakieś swoje ulubione owoce, dodatki, granole i tak dalej. I macie pyszne śniadanko gotowe. Także zabieramy się do pracy.
Wiecie co, ja się tak zajęłam tym nagrywaniem, gotowaniem i tak dalej i totalnie zapomniałam o tym, że w piekarniku jest nasza kasza manna, ale na szczęście w porę się zorientowałam i chyba ją uratowałam. Za chwilę Wam pokażę, jak ona wygląda. Kasza wygląda tak, ona mi się delikatnie tutaj przypaliła brzoskwinia, ale nie zwracajmy na to uwagi, ta, która była tutaj, wyglądała troszeczkę gorzej, więc ją ściągnęłam. Ta kasza, jak ona sobie wystygnie, to troszeczkę opadnie, tak jak właśnie ta. Ale tutaj na górę możecie śmiało sobie dodać resztę skyra, którego nie wykorzystaliśmy w tym przepisie. I to już wszystko, co dziś dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że teraz Wasze posiłki do szkoły będą bardziej kolorowe, bardziej pomysłowe, a mi będzie bardzo miło, jeżeli zostawicie coś po sobie, łapkę w górę, subskrypcję i mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie z serii Back to School. Może teraz Wy macie jakieś pomysły, co nagrać tym razem dla Was na powrót do szkoły. Dawajcie znać w komentarzu i powiedzcie, który posiłek najbardziej Wam się spodobał. Trzymajcie się ciepło, buziaczki i do zobaczenia.